Ale wy tu macie luksusowo.
Bardzo nam miło, dziękujemy za zaufanie.
Ale że mi w sensie, nie no spoko.
Za chwilę spotka się z panią nasz architekt, który zaprojektuje płytkę paznokcia.
Ale ja nie chcę płytek, normalnie tips czy coś.
Oczywiście, później zaplanujemy design i przejdziemy do aranżacji zdobień.
Ale nie potrzeba tej całej oranżerii, to będzie ślub w kościele, więc skromnie. Różowe cekiny błyszczące, długie i będzie git.
Możemy zamontować oświetlenie.
No gdzie na paznokciu leda? Ja już będę miała na sukience.
Może maczę do picia.
A macie różową?
Z domieszką poziomek i malin.
No to niech już będzie ta czacza, bo normalnie to ja piję latte z różową słomką.
Tu ma pani tablet, proszę wybrać sobie zdobienia.
Nie, ja nie muszę, pani zaznaczy wszystko co różowe. A i jeszcze bym chciała tą depilację meksykańską.
Brazylijska chyba.
Ja na geografii to tak się nie znam, ale teren sama pani wie jaki. No i na ten sam dzień.
Zabieg mamy wykonać jednocześnie?
Może być. Albo nie. A i moją druhnę też niech pani zapisze. Na to i na to razem, bo ona jest wytrzymała.
Prawdziwa przyjaciółka. O, Karyna mnie zapisała na jakieś zabiegi przed ślubem. Miło z jej strony, przynajmniej tam się zrelaksuję.